Ich. No i tak, e, chcę... Aha, to sobie poszłam. Ale chcę jeszcze wam szybko tylko pokazać, jakie teraz będą bossy silne. Tylko najpierw oczywiście się napić trzeba. No i tak, dzisiaj może jeszcze zbierzemy kogoś do mojej team, jej czwórki. Tylko najpierw oczywiście. W ogóle to, to... Uuu, od razu sobie zjem. Um, no dobra się. No i tak. Chcę tylko powiedzieć też. Yy... Przepraszam, co to było? Aha, nic ważnego. Za chwilę przetnę. Chociaż to był tylko Facebook, który prawie dla mnie jest niepotrzebny, więc nie wiem, czy go zagłosować, czy nie, ale lepiej chyba nie. Fajne rzeczy czasem tam są. <gasps> Wilki, szybko zobaczymy. Szybciutko. <gasps> Jest! Jest! Akcept! O, tylko ciebie nakarmić. Ja to zrobię. Jakie on grube. <laughs> Tak od razu mi przyszło to do głowy, jakie on grube. Bądź. Czekajcie, czekajcie. Grubas, grubas, grubas. Hmm, już pięć już. Co? Ja tego nie... Masz. Królik, zaraz go zabiję, ale no, samą mo... Y, sobą, ale... No, dawaj, włącza się. Hmm. No. Y, dawaj, ja właśnie i co ja... Grubość. Nie, właśnie, on chyba ma dobre. Czy on ma dobre? Mi się wydaje, że nie. Ta głowa jest dziwna. W ogóle jaką ja mam? Jaką ja mam grubość? No tu samą, pewnie tylko on ma pewnie inną skórę i to inaczej jest. Ojeju. Królik tam wpadł! Dawajcie, zaraz się tam wejdę. Ojej, tam jest... Szybko! No idź się, nie stoisz. No tu mam jakieś bajorko. Jest jakieś bajorko chyba. Czy taka przepaść i bajorko? Nie ma wcale. Chociaż? Jest. No dobra, już uspokój się wodą. Hmm. Mało. Mm. Zobaczmy, czy się coś... O, mogę coś odblokować? Ale tak mi się to trochę ciemniejsze jakby zrobiło.
No właśnie. To właśnie nigdy. Nie wiem, dlaczego służy, no to chyba jest, że jakby się właśnie... A, bo tu wolniej się kurczy. To do tego już wiem. Dobra. Przepraszam, przetnę. Przepraszam, przetnę. No, przy... Znów przyszła ta bobatka. Bobatka, ja będę ją tak nazywać. Ale niech sobie wyje. Co ty tu siedzisz cały czas? Dajcie. On ma przynajmniej skóry, co ja nie mam. Dlatego go nie, nie, nie zmieniam. A dobra, gdzie ta dziura? Chyba tu. Tak, to tu. Nie, pewnie dziki tu przyszły. <gasps> Ja tam wpadam. O, jaki to by był świetny dom. To nikt tu nie weszedł nawet. Mm. Ale tak, no jak właśnie. Okej. <laughs> Okay. Ojej, oni mnie nie atakują. O dobra, zaraz sobie zjem. E, szybciej, no idź. Ani prawa. Żadne. O, jeju, jest. Gdzie ten cik? Nie wiem, on zniknął chyba. Dobra, czekajcie. A ja tylko nie klikałam, ej. Jakieś nieporozumienie. Kto idzie się ze mną ścigać niby? O, mam szansę wygranej. Okej. Strzałka jest, więc lecimy. No dobra, no. W ogóle jakby tak... Muszę spadać, ale dobra. I tam flaga jest. No i tak. Fajnie. <laughs> Ja w ogóle tylko się patrzę, gdzie ja idę, bo ja, bo ja tu nigdy w ogóle nie byłam, wiecie? Bo mi się nie chciało chyba tam iść. Czy ja tam byłam? Nie, nie byłam.
Niedźwiedź! Ale w ogóle jak tu ładnie. Tu jest jakby taki mieli zaraz się coś przejść, jakby tu był taki boss. Takie pole, jeju. Albo tak, że kiedyś to był boss, bo zobaczcie tak ścieżkę, nie. Od razu mi się to przypomina z bossem. Ale nie wiadomo jakim. Co to, jelenie? Szybciej, bo tamten się <laughs> nawet nie wydostał, ale on będę musiała się wracać. Yy, to to szybko raczej mi poszło zebranie. No i coś jeszcze innego porobimy? Może zwierzę zabijemy, a poza tym zaraz zobaczę. Kiedy się skończy ten wyścig? Gdzie jest ta flaga? Na jakiejś... Z czym? Gdzie? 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 Ech, idź, idź. No świetnie. Dobra, okej. <laughs> E, świetnie, no. Chyba... Ojeju, przepraszam. Y, nie będę teraz mu odpisywać, dlatego proszę was, oni mogą w każdej chwili pisać. Nie wiem jak przejść, ja przejdę na okrętkę. Gdzie to idziemy w ogóle? Co to było? La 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 Max. A pewnie Max przy... Właśnie takiego, czekajcie. Tą skóra dla mnie była dla Maxa, wiecie? A Max się już nie ściga. A, mam szansę na wygraną. Nie, już nie ma. On pewnie za długo. Ale to flaga taka jest. I, i dlatego najlepiej. Chcecie walczyć? Oni mają tu samą skórę, nie? Idź. Czekajcie, chcę... Mm, tylko no pokazuj. Oko, wiecie, widzieliście chyba ryś. Już. I czarny jest, nie jest podobny, ale nie ma przecież później ich skór. Teraz w ogóle zbieramy na tę skórę. Mm, to to jest, aha. Okej, kiedyś przegrałam. Może teraz wygram, a może przegram. A może wygram i przegram, a może przegram i wygram. Chodźcie, nie bójcie się. To mój sposób szybki. Co? Jak to się stało? Hm.
No chodźcie. Głupiutkie niedźwiadki. Szybciej, uciekaj. Aha. Okej. Aha. Co się stało? Aha, dobra, okej. Eee, trudno. Czyli jak tam, tamtego się przyłączyłam, to on już jakby był leżący. No, świetnie, teraz jedzenie. Co to jest? Co to jest? Co to w ogóle? A tu co to? Aha, to jest taka słonka. Ym. No i tak, ile? Dobra, dziewięć. Y, tylko kończymy. Y, I kolejny może raz zabiję bossa, jeżeli byście się zgodzili. Hm. Ale bym z chęcią się wam zapytała, kiedy i inny dzień, okej. Serio, bo nie wiem, czy wy byście chcieli, bo to w ogóle tylko chcę wam pokazać, jakie trudne teraz będzie. O, zniknął, a myślałam, że go zabiję. Ej, to nie fair. Pewnie teraz sam się jakiś zaklinował pewnie się i zniknął, bo się zaklinował. No idziemy. No idź szybciej, proszę cię. Hm. U, rybka. O, no dobra, mam piętnasty level. No, trochę mi brakuje do tego levelu. Ale dobra, może w następnym odcinku zabierzemy na no tą norę jej. Dobra, tędy. Może będzie szybciej. Hmm. Wróć. No i tak, teraz jesteśmy tu, teraz idziemy tam. I teraz tu powinien być. I tutaj raczej się skręca. Właśnie. Idź. Wreszcie nóż. Napełnijmy tylko siły, dodajmy to. Okej. Wszystko dobrze, mam wszystko pod kontrolą. Teraz przynajmniej ciszej się zrobiła, ale okej. Tylko ja właśnie nie lubię tego po nim błota. Widzicie, jak mu skapuje? No chodź. Zrób mi coś. A, no tak, po trzecim chyba razie będzie ciężej, ale to też jest. O, życie mi się pojawiło. A! Nie masz prawa. Mam szczęście z tymi siłami, nie? Może co prawda go nie zabiję, ale zobaczcie, jak teraz wolno trochę się zabija go.
No. Dawajcie. O, zapełniło mu się trochę życia. Napełnił se. Nie wiem, czy, czy mi się tylko zdawało, ale chyba on se napełni. Pamiętam, jak kiedyś mi napełni to, to takie... Idź. Co? A, rozumiem.